Z problemem bezpańskich psów i kotów borykają się wszystkie miasta w Polsce. Sieradz nie jest więc wyjątkiem. Porzucone psy są wyłapywane i trafiają do schronisk. Inaczej rzecz ma się z dzikimi kotami. Żyjące w piwnicach sieradzkich bloków zwierzęta nie budzą sympatii mieszkańców.
Są problemy z tymi kotami, jest tych kocisków dużo, prawda?
Wielki problem jest. Pchły, wszystko. Co by nie chciał. No teraz będziemy mieli pryskanie na pchły, bo mamy wywieszkę w klatce.
Rozwiązaniem tego problemu chce się zająć Stowarzyszenie Psiaki, Kociaki i My, które powstało właśnie w Sieradzu. Lekarz weterynarii Przemysław Raj rozmawiał już z władzami miasta.
Znaczy one nas zapewniają o swojej dobrej woli, ale twierdzą, że nie są w stanie wydać żadnych pieniędzy na tą akcję, bo ich na to nie stać. Przy czym pamiętajmy cały czas, miasto co roku wydaje 350 albo nawet do 400 tysięcy złotych na tak zwaną opiekę nad zwierzętami. I dla mnie to jest jakieś niesamowite nieporozumienie, żeby nie powiedzieć idiotyzm.
Dokarmiana dzika kotka może urodzić nawet 20 młodych w ciągu roku. Dlatego jedynym rozwiązaniem tego problemu jest sterylizacja. Mieszkańcy Sieradza są za.
Od początku lipca do gdzieś 25 żeśmy zebrali ponad 400 podpisów mieszkańców do apelu skierowanego do władz miasta odnośnie akcji sterylizacyjnej u kotek i suczek z terenu miasta Sieradza.
Petycja trafiła do Urzędu Miasta.
Dwa problemy. No, gorzej jest odłowić koty, natomiast też jest taka bardziej przyziemna sprawa. Nie mamy środków finansowych zabezpieczonych na ten cel.
Członkowie stowarzyszenia podkreślają, że na początek wystarczyłoby około 2000 zł.
Takie akcje by właśnie pomogły zmniejszyć tą populację, ograniczyć tą liczbę tych kociąt, no i ulżyć przede wszystkim tym ludziom, no, którzy wykazują tą dobrą wolę w opiece nad tymi zwierzętami.
Wiceprezydent Cezary Szydło obiecuje, że w projekcie budżetu na przyszły rok będą zabezpieczone środki na sterylizację bezdomnych kotek. Najważniejsze, by taką akcję rozpocząć. Dzięki temu pieniądze wydawane na pobyt zwierzaków w schroniskach będzie można przeznaczyć na kolejne sterylizacje.